Hejka, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj krótka piłka, mamy 3 zdrapki, ale za to brylanty, diamenty i na szczęście laki, 3 siódemki. Chyba sobie zaczniemy od szczęścia. Brylanty, diamenty odłożymy na razie. Oczywiście na zdrapki było wydane 50 zł, 30 na brylanty i te dwie zdrapki po 10 zł. Czy ja to mam przybliżyć? Nie słyszę. Żeby było tak? O. Przypomnijcie mi o bonusie. Szukamy. 41, 28, 29, 18 i złotówka się już słabo drapie. 38. Ok, dobra. No to co? Lecimy, szukamy. A, mamy 43, 25, 27, 23, 14. Pierwszy rządek jest pusty. 32, 22, 4. Mamy 4? Nie. Mamy 10. Znaczy nie mamy, ale drapiemy sobie. 19, a szukamy 18, 11, 26, 36, nie no, 38, szukamy 31, 12, nie, nie ma, tak jest 18, 39, mówiłam 38 albo 29, 3, nie ma tak nisko, jeszcze niżej, 33 i ostatnia szansa, 9, też nie ma, 9 i jeszcze bonus. Czy będzie podkowa? Jest winogrono. <clears throat> Także słabo z tym laki. <clears throat> Przepraszam. Bo łyknę sobie wody coś. <clears throat> Ojejku. <clears throat> Dobra. To co? 500 tysięcy w diamentach. Może przyniosą więcej szczęścia. 29, 2, 32, 17 i 33. To są liczby, których szukamy.
Zaczynamy obokiem i to nie byle jakim, za 20 tysięcy. 18, drugi obok, 33, 15 i 35. Nic tutaj takiego nie ma. Lecimy. 4, 3, 2, 16, 12, 19, 1, nie no, mamy 2, 23, nie, 13, też nie, 37 bardzo nie, 5, 6, no nie, no nie, 28, 25, 31, mamy 32, 39, nie, dla pewności, na, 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 nic z tego. Dobra, i co? Ostatnia szansa, ostatnia nadzieja w brylantach, ale muszę to jakoś chyba, żebyśmy widzieli, czy tak będziemy widzieć. Będziemy? Ok. No to lecimy. Szukamy. Zawiesiłam się. Trzech identycznych symboli. Garnek, safe, trofeum i klucz. Gra trzecia to złoto, złoto i... O kurza twarz. No pięknie. Mamy trzy sztabki. Czekolada, okulary, worek, ale podrabiamy do końca. Prezent, klucz. O, jak miło się drapie takie brylanty. Jak tu na początku jest wygrana. Chyba mi się tak nie zdarzyło. Podkowa, podkowa, bransoletka. Myślałam, że podkowa, a tu ominęłam, sorry. Portfel i okulary. Gra ósma. Safe, safe i kolczyk. Gra dziewiąta. Tron i perfumy. Gra dziesiąta. Brylant i świnka. Gra 11. Korona i dzwon. Klucz i bransoletka. Gra 13. Kończymy pusto. No jakie pusto? Jest złoto, jest. Przechodzimy. Przechodzimy do... Widać grę? Nie, nie widać. O, może...
Mogę tak? No nie mam jak tego. Gra 14. Moneta i portfel. Gra 15. Szminka, szminka i bransoletka. Gra 16. Zegarek i lustro. Gra 17. Torba i zegarek. Gra 18. Brylant i kapelusz. Trofeum i garnek w grze 19. Prezent, naszyjnik, chyba mogę już to wyprostować. Lecimy. Korona, worek, pierścionek i okulary, gra 23, perła i perfumy, naszyjnik, naszyjnik i szminka, pierścionek i brylant, trofeum i korona, 4 gry do końca, róża i worek, lustro, lustro i świnka, gra 29, dzwonek, tron, po co to trzecie drapie, róża, róża, perła, myślałam, że róża, a w bonusie coś jest, w bonusie jest księżyc. To co, zajrzymy sobie tutaj, czy będzie zwrot, czy coś więcej. Będzie zwrot tylko, no niestety, ale ważne, że nie jestem na zero. Wydałam 50 zł na zdrapki, odzyskuję z tego 30, więc no akceptowalnie. Będziemy grać dalej i szukać milionów i innych takich setek tysięcy. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, buziaczki, pa!